Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy, ze mną jest Niedźwiedź.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
No i kontynuujemy naszą giereczkę w Europie.
Ignacy, Ignacy, Ignacy.
Co tam?
A może pieniądze mi podeślesz?
Już ci wysłałem na koniec ostatniego odcinka.
Nie, nie wysłałeś. Ja nic nie wysłałem.
Dałem ci pięćdziesiąt, ci wysłałem, no.
Wyślij jeszcze raz.
<laughs> Nie!
No da pan, no pan, no daj, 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 patrz, no daj, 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 cygan tańczy, daj, daj.
No to tak nie działa.
Cygan tańczy, daj.
Papal State i Florence.
Zatańczę dla ciebie. O, Igna, Ignacy. Nie chcesz to.
Eee, czekaj, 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 czekaj.
Zobacz, zobaczymy, będziesz coś chciał potem ode mnie. Będziesz, będziesz mówił, nie niszcz mnie, niedźwiedziu, nie niszcz mnie.
Mhm.
A ja powiem, to było mi wysłać pieniądze. To bym cię nie niszczył. A teraz to, to przyjdę sam po te pieniądze, zobaczysz. Wszystko ci zabiorę.
Mhm.
Nie boisz się?
Niespecjalnie.
Boga w sercu nie masz.
Girona.
Halo, halo, mój drogi subjekcie, czy możesz zmienić sobie tutaj na takie supportive? Idź do mnie i chodź tutaj ze mną w ogóle. Chodź, będziemy walczyć tutaj z armią Nogaju. Ośmiotysięczną, będą mieli przewagę. Okej. Chodźcie teraz, panowie. Kirkazja, Kirkazja, chodź tutaj.
Boję się trochę agresywnej ekspansji mojej.
Ja nie mam tutaj takiego pojęcia jak agresywna ekspansja. Ja po prostu zabieram, co należy etnicznie do mnie i do moich hord. O, wygrałem bitwę. Super.
Co jest ich stolicą? Walencja.
Tam jest taki klub piłkarski.
No, jak w całej Hiszpanii. <laughs>
No, w sumie racja.
Zajdę na dwa, co? Przyjrzę się jeszcze.
Dwójka?
Zejdź na dwójkę, co? Jakbyś był tak dobry.
A nie mogę. Aha, to ja jestem hostem, rzeczywiście. Myślałem, że ja nie jestem hostem.
Oho, ty jesteś.
Ty, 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 ty. Kolejna armia Nogaju ginie.
Hmm.
Teraz te dwa tysiące zmasakruję. A co tam? A mam gest. Dum, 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 dum. Morze Aralskie. Też jezioro, a niby morze. W sumie niewiele. No to nie wiedziałem, że jest tutaj, to, że tutaj to jest Morze Aralskie. Nie sądziłem, że tak blisko Kaspijskiego to się znajduje.
Bardzo.
Hm, śmiesznie.
No dzisiaj jest prawie całe chyba w ogóle suche, wiesz?
Tak?
Hmm. Straszliwie od ten... Ruscy je eksploatują niesamowicie, wiesz?
Do czego im ona?
Wiesz co, teoretycznie do niczego. Problem jest taki, że oni generalnie tam hodują, hodują bawełnę, jeżeli się nie mylę. Dobra, poczekaj.
Hmm? Co tam?
Nie wiem, czy to było mądre, czy to nie było mądre, ale tak zrobiłem.
Hmm. Ja tutaj sobie oblegam Nogajów. Ten kraj już nie istnieje.
Hmm, istniał teoretycznie od zawsze.
To jest, drodzy widzowie, PiS, do jakiego ja dążę. To jest taki PiS, do jakiego ja dążę, czyli taki PiS, który będzie dawał pięćset złotych na dziecko i tak dalej. Tutaj no, coś w ten deseń. Aczkolwiek zanim będę mógł ten PiS osiągnąć, no to widzę, że Ojrat musi tam.
Musisz wygrać wybory?
Tak, muszę wygrać wybory w Nogaju. Oni muszą tutaj referendum przeprowadzić w sprawie dołączenia się do Krymu.
Mhm.
Takie, wiesz, takie śmieszne, bo referendum, Krym, te, te słowa...
No nie, to zawsze jest śmieszne hasło referendum i Krym.
Aha, takie... Bym powiedział, tych dwóch słów nie powinno się używać w tym jednym zdaniu.
Bo to może powodować pewne kompilacje społeczne.
Dokładnie, pewne bóle tylnej części ciała, dolnej. No w ogóle już czterdzieści pięć procent aneksji Kirkazji, naprawdę. Niedługo będę miał cały basen Morza Kaspijskiego. Będę mógł cię tutaj zapraszać nad, nad morze moje.
O, do daczy.
Tak. Będziesz sobie siedział i, i obserwował, i będziesz mówił, ale ładne morze. Ja ci powiem, no ładne, ładne, tylko trzeba je jakoś utrzymywać, wiesz, trzeba pielęgnować takie morze. Już takie samo, takie ładne się robi. Nie potrzebuję pieniędzy, podatków.
Nie zgubię tego dnia, ciepła twoich rąk, tańca na moście, choćby i w Awinion.
Co?
Zdobyłem Awinion. W sensie przejąłem sobie na razie.
Bra- brawo, brawo.
<clears throat> To jest zespół kombi, kurde, mordo.
Zdobyłeś, zdobyłeś fortecę papieża, brawo. Bo wiesz, to była forteca papieża, tam drugi papież siedział.
Tak. Wiem.
Niewola awiniońska, pamiętamy.
Wiem.
Tum, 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 tu, tu, tu. Ach, Europka, Europka. No co, to trójeczka, skoro zdobyłeś.
O, no, jeszcze nie wygrałem wojny, o to chodzi.
A, no to ten, no to niżej, no to sorry, to sorry, to myślałem, że już zdobyłeś.
Nie, toczę sobie wojnę, o to mi chodzi.
Musisz nauczyć się prowadzić wojnę na trójce.
Może i muszę.
Trójka to jest taki, taka prędkość, na której zawsze na multiku się grało.
No nie gram na multiku, <laughs> więc nie mam z tym problemu.
Teraz grasz.
No, tylko z tobą.
Teraz już grasz. No, jak to tylko. Aż! Wiesz, ilu ludzi ręce dałoby sobie odciąć za to, żeby móc zagrać z niedźwiedziem?
To jakoś ja niespecjalnie.
O, ty śmie... Gdzie jest Francja? Gdzie jest Send Diplomatic Insult? Nie mogę. Nie widzę.
<laughs> To się nigdy pieniędzy nie dostaniesz.
Mgła. Hmm. Jeszcze nie wysłałem insulta. Jeszcze nie masz tutaj.
Dobrze. Jeszcze nie mam casus belli na niewysyłanie pieniędzy.
Dokładnie.
<laughs> Idealnie.
Okej, co to się tworzy w ogóle? Aha, tutaj robię jakiś w ogóle claima na Nogajów robię, prowadząc z nimi wojnę. To jest śmieszne, to troszeczkę śmieszne, nie ukrywam. Kirkazja, ja wiem, że ty lubisz stać w ich stolicy, ale może tak pomyśl i zacznij coś robić. Tam stoi obok ich armia. Byś się zjednoczył z nimi w bólu i nadziei. W jednym miejscu, no na pewno. Sobie porozmawiam z moim wasalem, już to widzę. Odbij prowincję, no zrób coś, wasal! Wasal, kolega! Przyjaciel. Przyjaciel, tak się nie robi. Przyjaciel. No i przyjaciel nie chce. Krzycz, kiedy będę mógł na trójkę, bo tak tutaj powoli to wszystko idzie.
Um, Póki co daj, daj trójkę sobie spokojnie, póki co.
Uwierz mi, po stepach chodzić, bo ja to jak po stepach chodzę, to strasznie długo chodzę.
Ja na razie cały Aragon oblegam, wiesz?
A, czyli mówisz, że niszczysz całkowicie Aragon. Zamierzasz też od nich zabrać?
Taki mam w planach. E, Roussillon i możliwe Prowansja od, od papieża. Tak bym chciał.
Hmm.
Jakieś war repsy, jakiś prestiż, wiesz, to zawsze są miłe rzeczy.
No kumam, kumam. Kirkazja, patrz, wbijam się w naszych wrogów. Jak Leona w dziesięciu. Proszę bardzo.
W pięciu.
No wiem, tam było w pięciu. Ja zawsze tak sobie tak, tak, tak mówię, że w dziesięciu, bo... Ja zresztą tak, taka ciekawostka. Grałeś kiedyś w C S a? Pewnie grałeś tam kiedyś raz w życiu, nie?
No ja w jeden sześć dużo gram, bardzo dużo nawet.
No, tak jak ja zawsze jak grałem w C S a ze znajomymi, znaczy ja zawsze byłem takim nubkiem, ja w ogóle strzelanki strasznym nubkiem byłem.
No.
Ja zawsze krzyczałem do mojego teamu, żeby strzelali wszędzie, od razu na początku, na początku gry, żeby strzelali we wszystkie ściany i tak dalej, żeby wróg myślał, że jest nas więcej.
Poczekaj. Tak. A, wiem, o czym mówisz, już rozumiem.
Nie, nie rozumiesz.
Znaczy, no nie, nie rozumiem.
Byś się śmiał, jakbyś zrozumiał.
No nie, Boże, bo się zająłem czymś, no.
<laughs> Ach, Ignacy, Ignacy. I to, to jest youtuber, który skupia się na komentarzu i grze równocześnie.
No możesz ty mój, daj mi spokój, no.
<laughs>
<laughs> Gram, halo.
Gram, nie mogę.
Proszę mi nie przeszkadzać, od kiedy to ja mam komentować jeszcze, jak gram niby?
Właśnie, no co to ma być? Ty tutaj youtuberem jestem?
Co to za porządki są? Co to właśnie? Nie, no, przepraszam, nie skupiłem się, powinienem był cię słuchać faktycznie.
No właśnie.
<clears throat> Nie, bo skupiłem się, wiesz co... O, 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 o.
Co?
Aragon. Halo, halo. Halo, halo. Proszę dwa.
Dwójka, proszę bardzo.
Dziękuję.
No, no Gaju. Ja wiem, że ty tutaj taki czujesz, czujesz się niepodległy, czuj, czujesz, ale no sytuacja jest taka, że no jest taka jest. No, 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 no wiesz jak jest, rata trzy, nie?
Nie.
Więc ogólnie rzecz biorąc Aragonie, znaczy może Nogaju, to nie chcę cię tutaj hejtować, czy coś w tym stylu.
Dobra.
Ale sytuacja jest taka, jest tego typu, że osiem tysięcy pretendentów ci wyskoczyło. Ja nie lubię walczyć z pretendentami. Widzę, że Kirkazja zaraz się złączy z twoją armią. No, ogólnie rzecz biorąc nie jest dobrze. Dlatego mam propozycję. Spotkajmy się na tym ugniecionym polu w Bauli.
Meet me halfway.
Zmasakrujmy sobie. Co się dzieje?
No nic, nic, mówię do, do ciebie. Meet me halfway. Spotkajmy się w pół drogi.
Ty do mnie coś mówisz, Boże!
Tak! Powiedziałem coś.
Niesamowite! Ja się nie, nie spodziewałem się, że ty do mnie się odezwiesz w ogóle.
Oh yeah.
W końcu, no, kto by pomyślał, youtuber, który komentuje i gra, no nie, no jak? Tak się nie da.
Dobra, idziemy spuścić w pierdol Walencji. Czy...
Tak jak kiedyś słynny streamer Remigiusz Rok Maciaszek powiedział, no to jak ja mam grać i, i jeszcze patrzeć na czat? Ja, jak? To coś tak się nie da. Na początku, jak w ogóle zaczynał streamować, jak tak się po prostu nie da, no jak? Racja, się zgadzam oczywiście. I lubię pociągi.
Oj, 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 oj.
Mm.
Oj, oj, oj. Oj. Oj.
Oj.
Niszczą cię.
Tak.
Oj, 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 oj. Też będę teraz mówił oj. Czy to pomaga?
Nie wiem.
Oj, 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 to będę mówił, to może... Oj, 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 ja tutaj będę dalej Nogajów masakrował. Oj, oj, oj.
Może w końcu Hiszpania do czegokolwiek się przyda, bo tak na razie jest <laughs> najbardziej bezużytecznym sojusznikiem świata.
No jak to Hiszpania? No w zasadzie Kastylia, przepraszam. Mów, mów poprawnie, Kastylia.
Bo ja po prostu biłem się, wiesz, z jakąś taką dosyć niemałą armią ich, nie? I, i obok stali trzydzieści tysięcy Hiszpanów, czy obok, no to parę prowincji dalej, nie?
Mhm.
I mogli po prostu wejść najzwyczajniej w świecie, tak jak zrobił to papież, właśnie, i właśnie papież idzie mi spuścić w jeb. Aha, będzie bitwa.
Mhm.
Dobrze, to po mojej armii.
Żegnaj armię Ignacego.
Tak.
Kochaliśmy cię. Byłaś tą jedyną!
Mogę cię wycofać w jakikolwiek sposób? Proszę, nie stack wipe.
Ej, Kirkazjo.
Dziękuję.
Kirkazjo. Kirkazjo, ja cię proszę.
A, już stack wipe. Mm, mm, fajnie. O, mogę kogoś zawołać do wojny? Ech, siema.
No, Kirkazjo, pomóż mi. Aha, dziękuję Kirkazjo. Dobry sojusznik, dobry wasal. Tak, idź, broń swoich etnicznych ziem, bo wcale nie jest tak, że właśnie się wbiłem w dużą armię i potrzebuję pomocy. Teraz się cofasz. To się cofnij w rozwoju może, podludziu. Nienawidzę takich głupich wasali. Nie myślą kompletnie. A jeszcze im dałem supportive. Nie żeby coś, ale dałem im supportive. Liczyłem na wsparcie. A ci nie. A ci stwierdzili, że nie. W ogóle dlaczego ja jeszcze z Mongolią walczę? Dlaczego Mongolia... Aha, bo to wasal Ojratu. Ojrat. Słuchaj, panie, ja chcę spisować z tobą. Nie chcę.
Mhm.
Hmm. Nogaj chce pisować. No nie no. Nogaju, no. Śmiesznie, bo, bo to nie chcesz mi dać tego, co, co ja chcę, żebyś ty mi dał. Ty mi chcesz oddać jedną prowincję, a ja walczę o, nie wiem, pół kraju? Tak, tak trochę? Tak, nie wiem.
Kurde, ale mnie rozpierdalają.
Hmm. Sam Aragon?
Stary, ale w ogóle jaki fieb dostaję w bitwach, nawet nie wiem skąd. No okej, no mają ciupkę więcej dyscypliny, ale poza tym to nawet nie pojmuję, dlaczego ja mogę dostawać tak bardzo w łeb.
Walczysz w górach?
No właśnie się bronię w farmlandzie, stary. Mam dwa razy więcej, dobra, już może nie mam dwa razy więcej wojska, ale na początek bitwy miałem.
Morale?
Castylio, zdążysz przyjść do bitwy?
Kostką?
Dziękuję, dobrze. Dobra, wygramy tę bitwę.
Rzuty...
Wszystkie armie chyba w pola bitwy się zmierzyły teraz w jednym momencie, wiesz?
A rzuty kostką są po twojej stronie, czy pani Basia?
No właśnie takie są raczej pani Basi, wiesz, rzuty.
A, rozumiem. Czyli pani Basia dmucha na kostkę.
Coś takiego.
Ona się turla, turla i nic z tego nie wychodzi. No, zmasakrujmy tych pretendentów, uratujmy Nogaj. Nie chcemy, żeby Nogaj eksplodował jeszcze bardziej. Ej, nie odbija się tak. O, wy śmaciarze, ale was zniszczę teraz.
Czyż nie dobija się koni?
Z czego to było?
O Jezus Maria. To jest tak, jakiś, jakiś taki bardzo popularny motyw, tylko nie pamiętam, skąd to było. A, a, nie pamiętam.
O, to żeś mi powiedział.
Nie pamiętam. Kojarzę to jako cytat.
Czyż nie zabija się koń?
Nie, nie dobija się koni.
Nie dobija się koni? Ja skądś to też kojarzę w sumie.
Tak. To jest w ogóle chyba w literaturze i w kulturze i sztuce jakiś popularny motyw, wiesz?
Hmm.
Sa- Savoy? Halo? Gdzie jest twoja armia?
Co, nie, nie chcę ci pomóc?
Nie, stoją ze mną. Dobra, już ich widzę.
Halo, Mameluk, dlaczego ty masz Mameluka Noble Rebels? Halo, dlaczego teraz? Dlaczego to jest większe od twojej armii? Sojuszniku? Najlepszy? O co tu chodzi? Dlaczego zawsze moi sojusznicy upadają? O co chodzi? Kim jesteśmy? Dokąd zmierzamy?
Standardowe pytania.
No, to są pytania egzystencjalne, bym nawet zaryzykował takie stwierdzenie.
Oj, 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 Kastylu, jak ja ci nie przyjdę pomóc, to jeszcze w jeb dostaniesz.
Hmm. Najgorsze jest to,
A zdążę dojść? Kurwa, pierdolone góry, mogę nie zdążyć.
dojść do tego, dojść, dojdziesz zawsze, pytanie tylko na kogo? <laughs> I w kim? <laughs>
Przeżyjcie jeszcze parę dni.
Reklam Mantegra. Gdzie to jest?
O Jezus Maria, się nie zorientowałem, że to tak działa.
O, Reclaim.
O,
Rival of our rival. Timurydzi. <laughs> Nie. Dobra, niech będzie Improve Prestige.
kurwa, już nie mam armii. I powiem więcej, nie mam jeszcze manpowera. Zagrałem tę bitwę, tę wojnę najchujowiej, jaką miałem. Odnoszę takie wrażenie, wiesz?
O. A ja odnoszę taką, takie wrażenie, że ja już dawno mógłbym spisywać z tym Nogajem, gdyby nie fakt, że w wojnie jest też Ojrat, do którego ja nawet nie chcę iść. Nawet, nawet nie myślę nad tym, że tam iść, wiesz? Ja mam złe wspomnienia z Ojratem jeszcze z serii, z serii z Japonii.
No.
To, to złe miejsce jest. Ja tam nie chcę iść, ja tam nie chcę walczyć, w szczególności czterema tysiącami żołnierzy. A skoro mowa już o czterech tysiącach żołnierzy, to się boję, że w sumie ta, ta Moskwa, w sumie co ty planujesz, Moskwo? Na kogo ty claimy robisz? Ty pokaż mi, na kogo ty claimujesz. Na Kazań. Dobrze, dobrze. To, to przynajmniej tyle dobrego. Przynajmniej na mnie nie idzie. Nie wiem, czy się cieszyć, czy płakać z tego powodu.
Dobra, zróbmy tak. O, może to nie jest dobry pomysł.
Medium. Medium entuzjazm? Jakim prawem macie medium, jak powinniście mieć low? Ha, ciekawe. I odbili, odbiliście prowincję. Ech. Ech. Na pewno nie, nie masz takich ekscytujących wojen jak ja.
Mam bardzo ekscytująco. Generalnie rzecz ujmując, to się bije takimi nawet nie małymi stakami, wiesz?
No, ja ci powiem, że ja się czuję, jakbym grał w Crusader Kingsa. Staki po cztery tysiące żołnierzy. dwa tysiące i widzisz, oj, dam radę, dam radę! Zmasakruję ich.
Nawet, nawet podobne rzeczy.
Wygrywa po prostu większa armia. Tutaj nie ma taktyki. Większa armia wygrywa. Dwie hordy się staczają i jest koniec.
Aragon ma więcej manpowera niż ja, Papal State też.
No to trochę normalne.
E, jeszcze walczę z Florence.
Twoją siłą, tak naprawdę, są morale.
No.
Ty powinieneś na moralach to wygrywać, przynajmniej na początku. Bo ty masz to Alan. Alan, który...
Elan jest... Elan nie masz na początku. To jest największy błąd, jaki sobie cały czas mawiasz. Elan masz dopiero przy, po wykonaniu szóstej idei.
No to właśnie to jest mniej więcej początek, początek rozgrywki.
To jeszcze nie mam. Jeszcze nie mam.
No to fiksuj ideę.
No.
Najpierw ideę, potem technologię.
Niedźwiedź, bardzo bym chciał. Robię to konsekwentnie od początku, ale jeszcze nie mam, więc nie mów, że, że tak będzie z podstawa.
No to ciśnij.
No dokładnie to, dokładnie to robię.
Ofensywne, albo jeszcze lepiej, albo jeszcze lepiej defensywne i wziąć military drill. Masz wtedy jeszcze większej morale, więcej morali.
Dobrze.
I chyba masz też combat ability do, do piechoty. Nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że masz. Tam któryś. Ogólnie to masz takie imba ideę, że tego się nie da po prostu skontrolować. Więc jak przegrasz tę wojnę, będę się śmiał.
To? No się wygrywam, spokojnie.
Na razie. Oj, wyczuwam, wyczuwam problemy.
Hmm, jeszcze jest okej. Jak długo nikt nie odejdzie z moich sojuszników z wojny, to powinno być dobrze.
Za dużo podbijasz. Gra chce ci powiedzieć, że za dużo podbijasz. Jej zdaniem powinieneś zastopować swoje podboje. Aj, czy ja widzę, że ja mam za mało misjonary strengtha, żeby nawrócić tę prowincję? Tak, bo straciłem oczywiście genialnie za dużo piety i teraz jest problem. Ach, dobra, ale przynajmniej, przynajmniej mamy technology cost mniejszy, tax modifier większy. Tyle dobrego. Trzeba to piety chyba tak utrzymywać. Dobra, nie nawrócimy tej jednej prowincji, stało się. Dobrze, nie trzeba jej nawracać. Przynajmniej Andres mi tam nie będzie skakał.
No, nowy kardynał, dobrze.
Dobra, jeszcze tę prowincję. I jesteśmy w domu. Ojracie, nie chcesz spisować? Ja cię błagam, no ile w wojnie możesz siedzieć? Nogaj dwadzieścia wyczerpania wojennego. Nogaj, ty zaraz wybuchniesz, jak nie dasz tego, co ja chcę. I nie chcę, no. No co za podludź. Nogaju. Porozmawiajmy. Jak kraj z krajem. Raczej kraj, który istnieje teoretycznie z krajem, który istnieje naprawdę.
Mhm. Dobra, Hiszpania widzę, że też coś zaczyna w końcu robić. To dobrze, że zaczęliście być w końcu przydatnym sojusznikiem, nie bezużytecznym.
Hmm, jakim cudem Ojrat ma już taką technologię? Ojrat przoduje technologicznie w ogóle.
Ojrat?
No, piątą militarną ma.
Może, łu może łupią.
Właśnie tak podejrzewam. Co za śmiecie. Hm. Ciekawe. O, jaki przychód mam nagle. O, już się skończył. Ale przez chwilę był dobry przychód. Przez ułamek sekundy. O, co się stało?
Sekundkę.
Wpisujesz?
Chcę zobaczyć, czy się uda tak, jakbym chciał.
White Peace'a już chcą, ale do zwykłego brakuje w zasadzie, ja chcę tylko Ruzilonium w praktyce zabrać, więc zobaczymy zaraz.
No, idziemy zmasakrować tych Nogajów. Dalej! Pędź, mój królu. Pędź niczym bimber i umrzyj po drodze, błagam cię, bo masz zero zero dwa. I naucz się mówić i pisać. Wtedy może będziesz mógł rządzić Krymem. Wspaniałym Krymem.
O, papieża rozbijają, jak miło. Hiszpania zajęła się papieżami.
I ty nazywasz, nazywasz siebie katolikiem?
Zdecydowanie.
Jana Pawła drugiego tam masakrują.
Nie Jana Pawła drugiego, tylko jeszcze pewnie jakiegoś kiepskiego papieża, który był bardziej się skupił na sprawach ziemskich niż na sprawach kościelnych.
O nie. A se walnę fokus na militarne. A co tam?
Sekundeczkę.
Znowu pauza.
Pisuję już.
Dobra. Czyli mogę trójkę, tak?
Proszę.
A dobra, no to w końcu mogę prowadzić wojnę. Nareszcie. Dobra, select army. Detach siege proszę, bo oczywiście skrót klawiszowy nie działa. O, zadziałał. Dziwo.
Dużo szybciej się worek zresztą pompuje teraz, wiesz?
No tak, to prawda.
Zauważyłem właśnie.
Pom, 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 pom. Wy idźcie tutaj. Pyk i jeszcze tutaj. Ojracie, ja cię błagam, po raz ostatni, po raz ostatni proszę, zostaw go, zostaw go w tej wojnie, puść ją, puść ją, słyszysz? Puść ją, tego Nogaja, puść.
Dobra.
Głupi, głupie śmiecie, zniszczę was.
Nerki.
Za ile Warscora mogę z wami pisować w takim razie?
Wow. Economic Trade Goods.
Za siedemdziesiąt Warscora? Nie o taki Nogaj walczyłem. O Matko Bosko! O Jezus Maria! Co ja mogę zyskać? O Jezus. Nie wiem co lepsze. Mam Excellent Minister.
A, to jest zarąbisty event.
Stabilność i prestiż, czy może sto military powera? Kurde, ciężki wybór. Wszystko mnie uratuje.
Zar- zarąbisty jest ten event.
Och, doszła, to już doszła stabilność. Tyle dobrego. Dobra, cały Nogaj jest okupowany. To jest problem, bo Ojrat wciąż istnieje. Hm. Ojracie, patrz, on nie żyje. Go, go nie ma. On po prostu martwy jest. To jest płód. To jest fetus. Doktor Fetus.
Doktor Fetus to był w Isaacu.
W tym był też. W Super Meat Boyu.
No bo to chyba stąd jest, faktycznie.
No. Ja bardzo lubiłem Super Meat Boya. Boże, jak ja lubiłem Super Meat Boya, stary. Sobie nawet nie wyobrażasz.
No nie wyobrażam sobie.
Dobra, oddajcie mnie te prowincje.
W sumie ile hajsu macie? osiemdziesiąt dwa dukaty. Ech, słabo. Wiecie co, ja, ja jeszcze poczekam. Ja poczekam, mi się nie śpieszy. Ojracie, będziesz chciał spisować, porozmawiaj ze mną spokojnie. Wyślij tutaj, nie wiem, dyplomatę do mojego kraju. Porozmawiamy. Bo z Nogajem to już nie ma co rozmawiać, bo to jest fikcyjny kraj. Ja nie przyjmuję dyplomatów z fikcyjnych krajów, jak to powiedział Stalin o polskim dyplomacie. Więc no nie, no po prostu nie. Bo Stalin to był żartowniś, nie?
Stalin, no, kupa, kap, kupa śmiechu. Śmieszny był ten Stalin, co?
Tak, taki... Ja tam Polacy.
Taki śmieszny, śmieszny dziadek taki, co?
Chińczy... Chińczycy są jak rzodkiewki. Czerwoni na zewnątrz, ale biali w środku.
<laughs> On tak powiedział?
Tak było na jakimś spotkaniu partii, tam mówił, że Chińczycy to nie są komunistami, że oni tam czerwoni na zewnątrz, ale jak tylko coś będzie, że oni to wykorzystują, żeby odbudować swój nacjonalizm narodowy. <laughs> Coś takiego, tłumaczył.
Nawet nie wiedziałem.
Było na spotkaniu. To w ogóle te spotkania partii to było takie zabawne, czasem tam teksty padały ze strony Stalina. Taki żartownik z niego był.
Śmieszek, co?
Czasem takie, ale jak się tak na to tak patrzy z perspektywy czasu, jak on na przykład czasem tam się śmiał, że kogoś wymordujemy i tak dalej, a tak naprawdę w międzyczasie ich tam mordował.
No.
<laughs> Tam w ogóle, w ogóle wszyscy myśleli, że Stalin taki żartowniś, żartowniś, on po prostu mówił, co robi.
<laughs> Brzmi jak świetna historia.
Żartowniś, o, o tam wyży, wy, o tam zakopałem w Katyniu całą polską inteligencję. Ha, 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 zabawne, zabawne. No.
O wujku Stalinie.
No, to jest zabawne.
Dobra, rozrastamy się. Niebieski blobik się rozrasta ładnie.
W końcu
Powoli, powoli, to prawda. Długo to trwało, zanim zacząłem, ale, ale jak już zacząłem, to mam nadzieję, że na dobre. Że to powiedzmy stanie się jakimś trendem.
stanie się.
Tak. Albo już jest.
Powiedziałbym, że śmieszne, powiedziałbym, że śmieszne słowo stanie się, ale nie, nie jest śmieszne. Jakby stoi, stoi, stoi to śmieszne.
<laughs> Co jest śmiesznym słowem dopiero?
Tak, stoi to śmieszne słowo, słowo, taka ewolucja śmiesznych słów. Ojrat, ja cię błagam, po raz ostatni. Ostatnia propozycja. Potem idę cię, ci wpierdolić. Minus dwanaście, no. Może chcecie pieniądze. Annul all treaties with Uzbek. No, no nie, no, no chyba się nie dogadamy, no. No chyba nie.
Kurwa, tym razem najci jadą tych. Tym razem najci jadą otomanów już. <laughs> Oni od każdego dostają wiep.
Cieszę się, że wybrałem na sojusznika Mameluków. Dobry, dobrzy Mamelucy, dobrzy Mamelucy.
Zdecydowanie. No i co, misiu? Coś powiedział na pauzę, mało?
Już?
No już, czas ten zapierdala, co?
To ja nic nie zrobiłem w tym odcinku.
No widzisz, a ja wygrałem wojnę na przykład. Jak ty, ile to już opowiadałeś o tym, jak to, o, jakie to są bezsensowne i nudne odcinki u ciebie.
W ogóle na
No widzisz, ja w jeden odcinek wygrałem wojnę, a ty co? Nic, jak zwykle. Dobrze, moi drodzy, dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Ja byłem Ignacy, wy byście wy ze mną, bo niedźwiedź.
nie było i już więcej nie będzie, bo mnie obraziłeś i strzelam focha i wychodzę. Właśnie wstaję, o, słyszysz moje krzesło?
Nie wychodzisz, bo nie masz gdzie.
O, o, robię tup tam.
Nie ma, nie wychodzisz, bo nie masz do kogo nawet.
O. Ty chamie.
<laughs> Dobrze, widzimy się jutro. Pa, pa.